Pani burmistrz Beata Pszczoła poprosiła zarządców nieruchomości, przedstawicieli wszystkich spółdzielni, ale również naszego ZGM-u o takie spotkanie. Jest to dosyć szerokie spotkanie, jest tam pewno z 20 osób albo więcej. I faktycznie się w tej chwili toczy. Rozmawiamy tam na temat no, niezadowalającej selekcji odpadów na terenie Szczecinka. Jak Państwo wiecie, my wozimy nasze odpady, które są zbierane tutaj na terenie miasta, wozimy do MPGO w Wardyniu, gdzie jesteśmy jednym z udziałowców tej spółki. No i tam okazuje się, że selekcja odpadów na terenie Szczecinka jest najmniejsza ze wszystkich praktycznie gmin, które są współudziałowcami MPGO. I to jest przykre. My z tego powodu, ponieważ musimy się dostosowywać do norm unijnych, które są jakby, no to jest dosyć proste. Tam Unia Europejska, Komisja żąda, żeby co roku tam o jakiś procent czy dwa wzrastało to ten selektywny odbiór odpadów, czyli to segregowanie odpadów. Tymczasem my stoimy od lat na tym samym poziomie, tak? Czyli ucieka nam Unia Europejska, ale za tym idą, to nie jest tylko sprawa wizerunkowa, za tym idą kary, tak? I w tej chwili te kary są naliczane chyba za rok 2020, to z opóźnieniem kilkuletnim. My już w tej chwili płacimy mniej więcej 70 tysięcy złotych rocznie kar, ale gdybyśmy dzisiaj, a to się nieuchronnie stanie, tak? Jeżeli naliczą nam kary za brak tego dojścia do norm, które są zawite tutaj w dyrektywach unijnych, za rok 24 to już zapłacimy około 1,5 miliona złotych. Że to są kolosalne pieniądze. Nie możemy tych pieniędzy jakby przerzucić na mieszkańców w postaci podwyższenia tej opłaty śmieciowej. Czyli będziemy po prostu z budżetu, zamiast budować, nie wiem, kolejną ulicę, czy skrzyżowanie, czy jakiś park zabaw, będziemy płacić kary. To są najgłupsze pieniądze, jakie można wydać. Tak? Także to jest coś, z czym musimy walczyć. Musimy ludzi przekonać do tego, żeby się przyłożyli. Oczywiście największy problem jest z osiedlami, ze spółdzielniami, z osiedlami domów wielomieszkalnych. Dużo lepiej to wygląda tam, gdzie są domy jednorodzinne, czyli tam, gdzie można zidentyfikować jakby tego wytwórcę śmieci, tam ludzie Bojąc się jakichś tam konsekwencji, tak, mimo wszystko selekcjonują w tych workach, wystawiają przed swoje te domy jednorodzinne, czy szeregowe, czy jakieś inne. Natomiast w blokach to już wygląda dużo, dużo gorzej i myślimy, co z tym zrobić. Więc z jednej strony jest podkreślane, że musi być większa jakby ta oświata dotycząca właśnie tematów śmieciowych, że to zupełnie <clears throat> tą edukację zaniedbano w ciągu ostatnich lat, właściwie nic się w tej sprawie nie działo, więc my się zobowiązujemy jako Urząd Miasta, że będziemy to robić. Są jakieś pomysły na jakieś eventy, które prawdopodobnie wiosną się odbędą w połączeniu z PGK-iem. A druga sprawa to chcemy doprowadzić do tego, żeby zakupić również przy pomocy środków z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, żeby zakupić takie nakładki na przede wszystkim te pojemniki półpodziemne, które będą otwierane, to znaczy dzisiaj po prostu otwieramy klapę i wrzucamy śmieci. I nikt tego nie kontroluje, co tam jest. Na przykład ma pan żółty pojemnik półpodziemny, powinny tam trafić plastiki, a ludzie tam wrzucają różne rzeczy, tak? Jakąś reklamówkę, gdzie tam jest również jakieś obierki od cebuli, tak? I papier, i wszystko, i jeszcze do tego jakaś butelka. I no to się skończy, tak? Dlatego, że jeżeli będą te nakładki na te pojemniki, to każdy mieszkaniec będzie miał nalepki takie papierowe z kodem QR, który będzie przypisany do konkretnego mieszkania, czyli powiedzmy na pana przykładzie dostanie pan taki rulon tych QR-ów, tak, żółtych, niebieskich tam i jakichś innych. I jak będzie pan chciał wyrzucić śmieci, będzie pan musiał na ten worek swój jakiś tam nakleić ten kod QR. Potem pójdzie pan do tego pojemnika półpodziemnego. Jeżeli pan tego nie przyłoży do czytnika, to nie otworzy pan tego pojemnika. No i żeby wrzucić plastiki, to będzie pan musiał użyć tego QR-u żółtego, który będzie do tego żółtego pojemnika półpodziemnego, w którym są plastiki. I co jakiś czas firmy odbierające śmieci będą wybiórczo sprawdzać to, co kto tam wrzuca. Tak? I jeżeli akurat tak trafi na pana los, że pana śmieci wyciągnął <laughs> i się okaże, że pan tego nie selekcjonuje, to będzie pan płacił kary. I to jest jakiś taki bat, <laughs> prawda, na tych, którzy no dzisiaj, no niestety taka jest prawda, że jak ludzie się obawiają jakichś konsekwencji, to bardziej się dyscyplinują, tak? I to z jednej strony nasze prośby, oświata, apelowanie, zajęcia w szkołach, rozmowy na Uniwersytecie Trzeciego Wieku, różne formy, tak? Jakieś eventy, gdzie jakieś, nie wiem, nagrody za coś tam, ale z drugiej strony jednak to identyfikowanie ludzi również na osiedlach, co okazuje się jest możliwe, tych, którzy wyrzucają śmieci i potem karanie, jeżeli to nie jest robione prawidłowo.